Cześć, tutaj Price i dzisiaj zagramy w... Kurwa, w GTA San Andreas. <laughs> Ja prawie zapomniałem, serio. Wszystkiego tam najlepszego itp.
In the city.
I
Hey, man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homies, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. You fucking with Grove Street. You down?
I'm always down.
Ah, yeah. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Kurwa, muszę gadać, bo mi kurwa znowu dojebią prawa autorskie i wyjebią odcinek. Kurwa, ten co miałem. Co ja tam kurwa miałem? Że jak pamiętacie, jestem dalej chory. Tak delikatnie w chuj. Jak widzicie?
Hey, O'Ree still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago.
Dobra.
No way I let that old fool in my head.
Yeah, I think I get cut up.
Whatever. You got 5 minutes? I be cutting you like a DJ. So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Kurwa, dalej tak chujowo.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
<laughs> Yeah, okay. Thanks, homie.
Zamknij dupę na chwilę.
Yeah, don't mention it.
No dobra, naprawiło się. Dobra, git.
Don't make me get out my seat.
Sorry, że dzisiaj taki <laughs> odcinek na spontanie, ale za kilka godzin Wigilia, bo jest 15.
Sit down, CJ.
O 18 czy chuj, kurwa. Dobra. Robimy kurwa albo <laughs>
Guess you want some new angle style.
robimy CJ'a. Pokaż to. O kurwa. Pal się na ryj z tym. Nie. A to? Nie. Afro i broda. Nie, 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 nie. Cezar i broda? A chuj, zobaczymy to.
To? To. Chuj, robimy to.
Man, I'm good.
Idealnie. Mam $50 tylko już. Dobra, wypierdalam stąd.
Say hi to your brother for me.
Say hi to your brother for me.
You know something?
Hi.
I take it back. Old Reece still got it cracking.
<laughs>
Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. You looking too skinny, CJ.
O kurwa.
Go and get us something to eat.
Ty.
I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Nie widziałem, że coś takiego jest, bo są dwa dialogi. I było I told you he was crazy, czyli że mówiłem ci, że jest szalony. I jak się wybrało jakąś inną fryzurę, jak ja wziąłem to, to on powiedział, a nie, jednak się myliłem.
I got places I gotta be.
Ale kurwa, przecież to chujowe jest. Ja pierdolę. Chociaż w sumie takie typowe na lata 80.
Choose a blend of cheese and fat, sir.
<clears throat> 6 minut.
Watch it, it's hot.
Dobra, idę się zżygać.
Nice and cheesy does it. Enjoy your meal, sir.
Jedziemy, jedziemy, kurwa.
We stack 'em high, sir.
<laughs>
Give up the money.
Idealnie.
This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old CJ. Buster. Straight buster. Oh, shit.
O kurwa.
Run.
This pizza parlor's no pushover.
Oh yeah. Dobra. Ciągnij pałę.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Fuck you, bitch. Biorę shotguna. Oh yeah, oh goodie.
Let's go, let's go.
Mogłem dać jakiegoś moda na ten, jak to się nazywa. Na śnieg itp., ale nie było czasu na spontanie, jak mówiłem. Dzisiaj ten odcinek. Nie wiem, gdzieś tak może 15, może 20 minut, może zmontuję, może nie. Jak będzie mi się chciało. Pewnie od razu będę ten montował itp., żeby kurwa potem nie jebać sobie czasu itp.
Better drop by and see Sweet.
Nie wiem w ogóle na którą godzinę jeszcze dowrzucę.
He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Elu. Turururum, tum, tum, turururum.
Hey, let me show you this.
Idealnie. Dobra, trzeba się rozpierdolić. Żeby odcinek nie był nudny. Oh yeah.
Hey, I appreciate the opportunity.
Mam pomysł na ostatni odcinek z tej serii. To będę się od tego napierdalał na shitach. Ach. Idealnie. Czekaj, pokaż mi tego drinka. Idealnie. Fuck you, bitch.
I'll be honest, I ain't got a license.
Gin. Możesz. Czy tu się... Kurwa. Ach, moje dziecko się kłócą. Mam nadzieję, że wy tego nie słyszycie. Skurwesyn. Czekajcie chwilę. Nie mam tego. Bo był, jak to powiedzieć, mod jeszcze, że mógłbym kliknąć shift? Nie, prawy przycisk myszy, że wiecie, drive by itp. Wiecie, o co mi chodzi. Chyba. Fuck you, bitch. Kurwa.
I got a clear shot.
Fuck my life. Nie, kurwa. O nie. Spierdalamy. Świetnie. Ja pierdolę.
You want me to stop, huh?
Shit, man. Spierdalamy. O kurwa.
What bad luck?
Nie, kurwa.
You are under arrest.
Nie. Kurwa. Well, shit. Aha. Trochę to spolszczenie jest chuja. Dobra. Idziemy napierdalać staruszki.
Suge wanna what?
<laughs> Gin, suko.
You just a bitch.
Yeah. O, motor XD. Czekaj, wziąłem? Nie, nie wziąłem. Dobra, bo myślałem, że z motoru coś się dostaje, ale okej. <coughs> Widzieliście to? Widzieliście to? Otarłem policję i nie ścigają, kurde. Jebać GTA 5. Bo sami wiecie, że nawet w pobliżu policji jak się stoi, to oni swoim uśmieszkiem, kurde, chcą was zabić. Dobra. Idziemy. Pamiętam to. Oh yeah. Jak się brał strzałkę ten do góry jeszcze przy ten jechaniu motorem, to ten, leciała szybkość motoru zajebiście wysoko. Dobra. Save. O. Tak. Powinienem na wielu zapisach, żeby się coś nie zjebało, ale dobra.
Come on, fat boy.
Yeah, watch out, fool.
Come on, fat boy. Fat boy, look at you, look at you.
Watch this, watch this.
Dobra.
Look who's here. It's Running Man.
Bam!
What, you think you back on the set?
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
We gotta go hit up the hood.
Hey, CJ.
Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first.
Yeah, bitches.
Later on, we spread out, take the whole hood back.
You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, pork chop.
<laughs>
Hey, wait up.
Nah, thought you'd hang with your brother, huh?
No, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You want to drive?
Yeah, for sure.
Kurwa, jęczą tam jakiś stary pies, czy co? Dobra. Może i gruby, ale i tak lepiej gra w koszykówkę ode mnie. Chociaż ja też jestem gruby. Kurwa, powinienem zmienić ten nick na YouTubie na Big Smoky chuj. Nie no, żartuję. Będę Price'em.
Watch for those rollers as I tag this up.
Big Price, nie no. Oh yeah, Grove Street Homies.
There's another two baller tags in the hood.
Nie wiem, co to <laughs> znaczy za ten tekst.
You go get them, and I'll keep the engine running.
Ale się zajebiście bawię.
You already know how I handle mine.
Jak to jest ballasta, który będzie chciał mnie zabić?
What hood you from?
You little punk. You want a hole in you, huh? I need this more than you, I think.
Fuck you, bitch.
Yeah, homies for life. <laughs> Dobra. Zamalujemy tego taga. To był tag? Nie, graffiti. Nie, tag. Dobra. Git. <clears throat> Już mi się nie łamie tak głos jak kilka dni temu, ale tak chujowo jest z tym głosem, kurwa, czasami.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Aha, dobra. Czasami tak jest przejebany. Dobra. To drive-by nie jest takie, jak powinno być. Powinno być tam, jak to się nazywa. Wyciągnięcie, kurde, to nie PPV, wiecie, o co chodzi. Jak kury musi z tej serii zrobić ten funny moment. Ale się chujmy i ten, jak to się nazywa, leniwy jest. Teraz jako oglądacie oczywiście Akurion, który już 2 miesiące chyba już nie wrzuca.
Get that hippie crap out the
To on tak naprawdę to kurwa po prostu wam powiem, no zapomina cały czas.
way, man.
Ja mu mówię, a ten mówi pamiętam, pamiętam, a tu chuj nic nie ma.
You hit this up here, and I go up and do another hood.
Ale oczywiście też przez miesiąc on też nie miał w ogóle kompa tak naprawdę. Przez półtorej miesiąca. Można tak powiedzieć. Bo kurwa stary mu zapierdalał. Oczywiście nie wiem, czy powinienem to mówić, ale myślę, że jak kurwa to zrozumie.
What the fuck? Get that fool!
Stay cool.
Dobra, git. Spierdalamy. Policja nas goni. Raz, dwa, trzy. Co?
Don't make me do this.
Fight, fight, drive, policja. Dobra. Ciśniemy tego taga.
Carl, quick, get in!
Dobra. Ciśnijmy. Oh yeah. Nie straciłem healtha.
Get us back to the hood, CJ.
Ciśniemy, ciśniemy.
Akurat teraz musiały ten lagi wystąpić. Ale kurwa lagi teraz są. Głównie chujowo. Tak mówię sobie po prostu, ale nie wiem, jak to wytłumaczyć.
Like riding bike, ain't it, boy?
Jebać.
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kind of short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something. I'll catch up with you.
Ketchup pójdź.
If Leo Leo arrests me one more time,
Dobra. Nie tak. Tak. Kurwa. Po coś się jeszcze zjebie. Pierwsza w nocy. Druga znaczy się. Co to za telefon?
Carl, it's Officer Hernandez.
Who?
Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski.
A, the bitch.
Oh, the bitch. What the hell you want?
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just a bitch.
You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you.
Whatever you say, bitch.
Ciśnij, kurwa go. Dobra. Jebać, suki. <laughs> O kurwa. Git.
this fool liable to get mad.
Grove Street SP. Chuja, nic nie rozumiem. Co to kurwa ma być? Kto tutaj dryndał jebany kurwa? O, ty kasztanie.
You know what this is?
Wypier.
Hey, don't sweat it. I try to be a good person.
Jeb się.
Ah, thanks for the money.
Fuck you, bitch.
While it ain't.
Dziwki. Jebać. O kurwa. A to kasztan.
Ah, you real kind.
Idealnie, dobra. Spierdol na sam koniec odcinka.
Come on, move it.
Spierdalamy. Bo nie mam ammo. Czekajcie. Nie, to na rowery nie działało. Shit, man. Straciłem panowanie nad rowerem. Ciśniem, ciśniem, ciśniem i jeb! Dobra.
Just doing this to help my man get back.
Jeb, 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 jeb. Kurwa i... Jeb się! <laughs>
There's men wrestling, I guess.
A to dziwka.
You still got a problem with me?
Stop, lewac. Nie no. Teraz ja odpierdalam już tylko, bo...
My ankle!
<laughs> Jak wyjebało mi rower.
The barrio has gone loco.
Bo ten, jak to się nazywa.
Yeah, Granny's back in Samoa.
Żeby urozmaicić odcinek, żeby nie był nudny. Teraz jeb...
Hope your mama's a mechanic, punk.
Ura! <laughs> Jak wyjebałem do góry. Ach, uroki GTA są raz. Kurwa, zjebany jestem.
You pushing me over the edge here.
Gangesy. Gangusy, nie gangesy.
Traes tú, güey?
Nie, gangesy to były ten. No. Na ty. Kurw! W Kaukazie. Na Kaukazie. W Kaukazie. Kurwa. Ja pierdolę. W Kaukazie. Idealnie.
Pick it up, baby.
Dobra. Przejdziemy się jeszcze tutaj na dzielnię. Te chłopaki, idziemy na dwór? Nie, na pole. To nie Polska.
Give me that.
Hajs. Dzięki. Dobra. Jeżeli wam się spodobało, zalajkujcie, zasubskrybujcie, skomentujcie. Do zobaczenia. Elo.